Hej. Czuwajcie, moi drodzy. Przepraszam was za to, co się stało. Sama nie wiem, co się stało, ale normalnie działo się tyle, że ja po prostu ja nie wiem, dlaczego ja przez tyle czasu tutaj mnie nie było. Jestem aż po prostu w ciężkim szoku i nie mogę w to uwierzyć, że tak się stało. Dlatego z całego serca was przepraszam. I dzisiaj przychodzę do was z Q and A i pytaniami, które zadawaliście mi jeszcze na wakacjach. Pytania zadawaliście mi na moim Instagramie, na którego nadal bardzo serdecznie was zapraszam, ponieważ tam może nie dzieje się też specjalnie dużo ostatnimi czasy, ale... Matko, tak mi wstyd, przepraszam was naprawdę. <laughs> Zawaliłam totalnie, ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Obiecuję powrócić z większą częstotliwością, postaram się dla was to zrobić. No tak, zapraszam was na mojego Instagrama, tam możecie zadawać mi pytania, możecie do mnie pisać. Bardzo się cieszę, kiedy do mnie piszecie, już poznałam jedną osobę w ten sposób od tamtego czasu. Pozdrawiam Sonię bardzo serdecznie. I może przejdźmy do tej części ogólnej. To tak jak już wspomniałam, pytania zadawaliście mi na moim Instagramie, było ich dwadzieścia cztery. To nie jest specjalnie dużo, ani specjalnie mało, więc myślę, że to nie są też wszystkie pytania, jakie do mnie macie, więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania oprócz tych, które dzisiaj będą na filmie, to jak najbardziej właśnie zachęcam Was do zadawania mi ich w komentarzach albo na Instagramie, bo lubię z Wami rozmawiać i, i tak, i zapraszam. <laughs> Więc pytanie numer jeden. Czy chciałabyś zostać drużynową Kasjopei? Te pytania od wakacji już są trochę, nie wszystkie są aktualne. To pytanie też należy do tych bardziej nieaktualnych, ponieważ byłam na wakacjach na kursie metodyki harcerek, stąd właśnie ten pagon i ogólnie na kursie metodyki harcerek dowiedziałam się, że zakładam drużynę harcerek w Przeworsku. Także czy chciałam zostać drużyną Kasjopei? Kiedyś bardzo chciałam i bardzo do tego dążyłam, ale jeżeli teraz bym miała wybrać, czy bym miała zostać drużyną Kasjopei, czy nowej drużyny harcerek w Przeworsku, to wybrałabym nową drużynę harcerek w Przeworsku, bo założenie nowej drużyny zawsze było moim marzeniem i do tego też dążę. Pytanie numer dwa. Ile lat jestem w harcerstwie? W harcerstwie jestem od dziecka. Tak jak już opowiadałam w pierwszym odcinku, tam gdzieś wam go podlinkuję. No byłam zuchem Z H P, później miałam przerwę, później przyszłam do Z H P, do harcerek, do drużyny harcerzy, harcerskiej. I tak ogólnie to nie wiem, ale w Kasjopei jestem cztery lata. Czwarty rok mi idzie. Trzecie pytanie. Jakie jest twoje marzenie takie harcerskie? No to tak jak już wspomniałam wcześniej, moim harcerskim marzeniem jest założenie nowej drużyny harcerek i żeby ona była taka super i tak prężnie działała i żebyśmy były zgrane z Z-em, kadrą, żeby atmosfera w tej drużynie była taka naprawdę taka rodzinna i żeby wszystkie druhenki chciały do niej należeć.
Pytanie czwarte. Co Ci dało harcerstwo? To jest bardzo rozwinięte pytanie. Przede wszystkim nauczyłam się samodzielności, planowania czasu, no i punktualności też w sumie trochę, bo jeszcze mam z tym problem, ale z tym walczę i jest o wiele lepiej niż było wcześniej. O, i przyjmowania krytyki. Ja wam mogę powiedzieć, że cały tamten rok poświęciłam na pracę nad przyjmowaniem krytyki, ponieważ zawsze, jeżeli ktoś mnie krytykował, ja nie potrafiłam tego inaczej odebrać, jak tylko płaczem i ogromnym takim poczuciem winy. Naprawdę, to było dla mnie bardzo ciężkie. Jakoś tak się stało, że jakoś zwalczyłam w takim stopniu, że w tym momencie naprawdę nie jest tak źle z tym przyjmowaniem krytyki. Nie jest to rzeczywiście idealnie, cały czas nad tym pracuję, ale jest o wiele lepiej niż było wcześniej. Pracuję nad charakterem, kształtowanie charakteru, to mi dało harcerstwo, że po prostu pracuję nad tym cały czas. Pytanie numer pięć, tak? Najlepsze wspomnienie harcerskie. Moim najlepszym wspomnieniem harcerskim jest każdy wyjazd, który ostatnio przeżyłam. W tym momencie jest to kurs metodyki harcerek, który, który był moim ostatnim wyjazdem aktualnie w moim życiu harcerskim i po prostu był tak kozacki, że nawet nie wiem, od czego bym miała zacząć, że jeżeli bym miała wam opowiedzieć. Wszystko było taką wielką przygodą, że no ja wam tylko życzę, żebyście na ten kurs mogli pojechać. Szóste pytanie. Na ilu obozach byłaś? Mm, I tu Was zaskoczę, ale byłam tylko na jednym obozie w Łukawie w dwa tysiące osiemnastym roku. Później pojechałam na zlot trzydziestolecia Z H R, no i w tym roku byłam na kursie metodyki harcerek. Czy trudne było pełnienie obu funkcji naraz? Jeżeli chodzi o zastępową i przyboczną oczywiście. Tak, bardzo trudne i powiem Wam szczerze, że nie życzę temu nikomu, tego nikomu. No ciężko jest wypełniać obowiązki jednocześnie zastępowej i jednocześnie przybocznej. To był bardzo ciężki okres w moim życiu, wtedy chciałam odejść z drużyny kilka razy naprawdę. Jedyne, co mnie trzymało przy tej drużynie, to tak naprawdę ludzie. No i tylko oni tak naprawdę zachęcali mnie do tego, abym jeszcze przetrwała ten okres. Pytanie numer osiem. Gdybyś mogła zostać drużynową, to zostałabyś czy nie? Tak, chciałabym zostać drużynową, zawsze chciałam zostać drużynową. Dla mnie marzenia są jak cele i dążę do tego, żeby je spełnić. Pytanie numer dziewięć. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam piętnastego października i mogę wam powiedzieć taką fajną ciekawostkę, że tego dnia obchodzi też swoje urodziny nasza Chówcowa. Ja już miałam urodziny w tym roku, osiemnastkę w Bieszczadach ze znajomymi i było naprawdę super. dziesięć. Co planujesz po plastyku? Chciałabym dostać się na y, Akademię Sztuk Pięknych. Myślałam nad, nad Katowicami albo nad, albo nad Krakowem. Na pewno chcę iść na grafikę warsztatową, czyli na tą specjalizację, na której teraz jestem, w liceum aktualnie, ponieważ chcę zostać w przyszłości ilustratorką do książek, dlatego, dlatego ta grafika jest mi potrzebna. jedenaście. Ile masz lat? Mam osiemnaście lat. dwanaście. Gdzie chodzisz do szkoły? Chodzę do liceum plastycznego w Jarosławiu, do klasy trzeciej na specjalizację druku artystycznego, grafiki warsztatowej. trzynaście. Czy to prawda, że jesteś animatorką?
Mm, to jest ciężkie pytanie, bo y, pewnie wtedy jeszcze, kiedy było zadawane, to tak, byłam animatorką. Niestety, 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 niestety odeszłam z oazy. Znaczy oczywiście pomóc, jeżeli ktoś mnie poprosi o pomoc na y, jakimś turnusie oazowym, to jak najbardziej pojadę i pomogę. W sumie pojechałabym i pomogłabym, bo w tym momencie y, trochę mi się pokomplikowało w życiu. No już nie za bardzo obracam się w tamtym środowisku. Pytanie numer czternaście. W której klasie jesteś? Jestem w trzeciej klasie. piętnaście. Boisz się koronawirusa? Mam dość dziwne mm, zdanie na ten temat trochę. Jeszcze się nie zaraziłam i jakoś na początku się strasznie bałam, normalnie masakra, siedziałam tylko w czterech ścianach zamknięta, nigdzie nie wychodziłam. Ale kiedy zaczęłam wariować, to y, wariowałam już w tych czterech ścianach i kiedy zaczęłam już naprawdę coś się mi działo na głowę, to wtedy postanowiłam wyjść i od tamtej pory się już tak nie przejmuję, bo bym chyba po prostu zwariowała całkowicie. Pytanie numer szesnaście. Kiedy specjal na sto subów? Specjal na sto subów chyba był na moim Instagramie, z tego co pamiętam. A jeżeli nie, to będzie. To jeszcze jest czas. Spokojnie. Pytanie numer siedemnaście. Jaki jest twój ulubiony serial, film? O, mój ulubiony serial to jest Stranger Things i czekam na czwarty sezon. A film? Lubię każdy film. W sensie każdy film, który nie jest horrorem i który nie jest straszny w miarę tak bardzo. I wiem, że Stranger Things to jest trochę straszny jako serial. To, że był straszny, już nawet mogłam przymknąć oko i go pooglądać, naprawdę. Ale filmów, horrorów nie, nie mogę. Nie, nie, nie mogę. <laughs> Naprawdę nie. osiemnaście. Co Cię zmotywowało do kanału na YouTubie? Mój stopień wędrowniczki, yy, który planuję zamknąć zresztą w sumie za niedługo. Dlatego też się tak zebrałam teraz, żeby nagrać ten odcinek też, bo trochę mi jeszcze zostało, a wiecie, kanał czeka. Pytanie numer dziewiętnaście. Twój ulubiony przedmiot szkolny? O, mój ulubiony przedmiot szkolny to jest moja specjalizacja, na której jestem, czyli druk artystyczny, tak jak już mówiłam. Ale tak poza nim lubię jeszcze projektowanie multimedialne w sumie, bo mamy fajną nauczycielkę i ona nam fajnie tłumaczy i w sumie no lubię ten przedmiot. I fotografię też lubię, bo nasz nauczyciel jest przekozacki, naprawdę. Pytanie numer dwadzieścia. Jak Ci minęły wakacje? Ym, powiem Wam, że ja nie pamiętam, co robiłam wczoraj, a co dopiero co robiłam cztery miesiące temu. Więc y, powiem Wam tyle, że te wakacje tegoroczne były całko, całkiem spoko. Mimo tej całej pandemii i tak dalej, było nawet spoko właśnie, bo mieliśmy y, formę y, trochę zastępującą nam obóz w tym roku, czyli półkolonie y, z naszą drużyną i byłam oboźną nawet i, i było nawet, no było spoko. No i byłam na kursie metodyki harcerek, co naprawdę sprawiło, że moje wakacje to było w tym roku bomba totalna. O, i na wakacjach ja Wam powiem, że pojechałam do Warszawy, do Miry i spotkałam się z Mirą i tak się cieszyłam strasznie. To były, to było chyba najlepsza rzecz na wakacjach, jaka mnie w tym roku spotkała w ogóle, naprawdę. To jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie w tym roku przeżyłam. Oprócz metodyku, to właśnie to spotkanie z Mirą, naprawdę.
Uwielbiam babę, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Mira, bo jesteś super. dwadzieścia jeden. Jak masz na drugie i trzecie imię? O, na drugie imię mam Łucja, a na trzecie imię mam Klara. I powiem Wam, że z tą Łucją to się wiąże taka historia, że moja młodsza siostra ma na imię Łucja. I jej też chcieli dać na drugie Julię, żeby było Julia Łucja, Łucja Julia. Ale, ale ona się nie zgodziła. I całe szczęście, by było dziwacznie. O, stwierdzenie numer dwadzieścia dwa. Twoje filmy są koks, kocham je, o tak. O, dziękuję. <laughs> dwadzieścia trzy. Co perkusję kradniesz, złodzieju? dwadzieścia cztery. Zastanawiam się nad kupnem gitary. Polecasz? Jasne, że polecam, tylko ym, ja mam klasyczną. O, mogę wam, wam nawet pokazać. Ja mam klasyczną, taką. Yy, I ogólnie ona jest całkiem spoko, tylko że coś mi się z te strunami dzieje, że mi tak, tak mi, nie wiem, jak zakładam kapodaster, to mi tak dziwacznie wibrują i nie wiem, od czego to zależy. Jeżeli wiecie, to możecie, to możecie mi napisać w komentarzu, bo ja nie wiem. I ogólnie to gitara klasyczna jest trochę cichsza niż akustyczna. I jeżeli ktoś woli właśnie takie spokojniejsze sobie grać kawałki, to spoko, ale ja osobiście wolę akustyczną chyba jednak. W ramach rekompensaty w ogóle <clears throat> zagram Wam piosenkę, którą teoretycznie napisałam dla mojego zastępu, który serdecznie pozdrawiam tak samo. Ale można ją śpiewać nie tylko dla mojego zastępu, bo nawet nie ma tam jego nazwy, więc możecie ją nawet śpiewać na obozach. Wkleję Wam tekst i chwyty w opisie. Na każdym niebie są takie chmury, co w lesie piąć się chcą zawsze do góry. Dzieją się tutaj dziwne zjawiska, każdej nocy przy blasku ogniska. Dwa i pół tygodnia brzęczy cicho pszczoła, dwa i pół tygodnia las do domu woła. Depionierka wrze, słońce już zachodzi, Dwa i pół tygodnia utoniemy w łez. Powodzi. Czas na watrę, księżyc już nisko, w blasku gwiazd rozlewa się wrzosowisko. Ognisko płonie ostatni raz, śpiewajmy wszyscy tak jak szumi las. Dwa i Pół tygodnia brzęczy cicho pszczoła, Dwa i pół tygodnia las do domu woła. Depionierka wrze, słońce już zachodzi. Dwa i pół tygodnia utoniemy w łez powodzi.
To z mojej strony to tyle. Zbieram się do nagrania Wam kolejnego odcinka i prawdopodobnie będzie to albo ekoporadnik, albo coś nowego. Któreś z tych na pewno, bo muszę zamknąć tą wędrowniczkę w końcu. Yy, dlatego przygotowujcie się psychicznie na to, że, że tak, że coś wleci. Kiedy Wam nie powiem, bo też nie chcę Was specjalnie nastawiać na to, że to będzie jakoś super szybko, ale mam nadzieję, że no tak na feriach najpóźniej. Także dziękuję za to, że tu byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia na następny raz. Sięgajcie gwiazd i trwajcie w uśmiechu. Czuwaj!